Kojarzysz tą kultową animację? Ale czy wiesz, jak do tego doszło, że to właśnie Jack został dyniowym królem? I tak z pomocą przychodzi nam wydawnictwo Egmont, które jakiś czas temu dostarczyło na nasz polski rynek dwie bardzo fajne mangi dla fanów tego świata, tytuły obowiązkowe. Pierwszą jest oczywiście Miasteczko Halloween, czyli mamy tutaj w komiksowej wersji to, co otrzymaliśmy w animacji i czytając to po prostu słyszymy tą niesamowitą muzykę w głowie. Jest to po prostu takie fajne uzupełnienie. Zobaczcie, jak można było tą historię przedstawić w komiksie. Ale clue, czyli jak wyglądały relacje pomiędzy Jackiem a jego kolegą wcześniej, jesteśmy w stanie znaleźć w Dyniowym Królu. I co jest ważne, ten komiks jest cały w kolorze. Ten czarno-biały, ten w kolorze. Więc dla fanów Miasteczka Halloween myślę, że są to dwa komiksy wręcz obowiązkowe, tym bardziej, że są po polsku, są łatwo dostępne. Dajcie mi znać, czy mamy właśnie fanów tej animacji i czy wiedzieliście, że u nas po polsku są wydane komiksy z tego fantastycznego świata i czy macie w planach je czytać. Miłego dnia Wam życzę. Cześć!